Cześć kochani, e, dzisiaj witam Was, e, w zasadzie witamy Was e, z środka samochodu, z F osiemdziesiąt mojej.
Witamy Was, siemka.
Lecimy z Piotrem na M Festival, trzecią edycję tego wydarzenia. Widzieliście w poprzednich latach, byliśmy już tam dwa razy, czyli na pierwszym M Festiwalu, który się odbywał na, dla uczczenia w zasadzie pięćdziesięciolecia M na świecie. No i B M W Polska zdecydowało, że będzie kontynuowało ten festiwal jako takie połączenie fanów M na torze Silesia. W zeszłym roku już było dużo, dużo więcej ludzi, dużo więcej aut. Byliśmy w zeszłym roku już z, z kolegami z B M W M Team, czyli z Adrianem i z Arturem. I wzięliśmy w zeszłym roku w zasadzie dziewięć samochodów, każdy z nas wziął po trzy, więc nasza reprezentacja była dosyć duża. W tym roku mamy ich trochę mniej, dlatego że też się reguły gry zmieniły, czyli jeden uczestnik, jeden uczestnik może wziąć jedno auto. Rano trzeba będzie ogarnąć furę, umyć trochę, przepłukać przed samym eventem, czyli zbieramy się. My teraz myślę, że dojedziemy do Pyrzowic, walniemy jakieś piwerko i będziemy się szykowali na jutro.
Albo dwa.
Jutro relacje będą na bieżąco na Insta, a ja dla Was tutaj będę nagrywał oczywiście materiały, tak żeby skleić na koniec cały vlog, więc tak naprawdę na teraz się rozłączamy i do zobaczenia jutro. No jak widzicie, jesteśmy już na M Festiwalu. E, mamy wystawione samochody na strefie pokazowej. Open track się dzieje, samochody jeżdżą, był pokaz Red Bulla. Natomiast to, co zawsze fajnego jest na M Festiwalu, to nowości, które się e, pojawiają w świecie M. I tak tutaj mamy wystawione trzy bardzo fajne samochody. Słyszycie, e, jak samochody z, z toru e, dźwięczą. Natomiast mamy wystawione trzy bardzo fajne auta. Po pierwsze M cztery nowa poliftowa w wersji C S, nowa M pięć, która dopiero co była zaprezentowana na świecie, oraz dosyć fajny samochód limitowany, odniesienie historyczne do lat siedemdziesiątych, czyli trzy zero C S L, samochód, który był wyprodukowany tylko w pięćdziesięciu sztukach. Co ciekawe, jak wyszedł, kosztował dwa i pół miliona, jest to pięćset sześćdziesięciokonny manual, zaraz go Wam w przebitkach pokażę. I to jest samochód złożony ręcznie w B M W M w Bawarii. I tak naprawdę największe wrażenie wcale na mnie nie zrobiła nowa M pięć, bo zaraz Wam o niej chwilę opowiem. Dla mnie jest po prostu za tłusta. Natomiast ten samochód, tak jak wszystkie C S-y, które ostatnio wychodzą, zarówno poprzednia M pięć w C S-ie, nowa M trzy w C S-ie, M cztery C S, które wyszło w wersji poliftowej, zarąbisty kolor, to jest prawdopodobnie Voodoo Blue, ale nie chcę Wam skłamać, więc tak przypuszczam. Karbonowa macha, fajne, fajne widoczne przetłoczenia, spoilery tylne, zarąbiste lampy w kupecie, które są lampami laserowymi, naprawdę kompletnie, kompetentnie to wygląda. To jest samochód, który na pewno, jeżeli o nowym B M W M bym myślał, to była chyba moja pierwsza opcja. To jest właśnie ten C S L, którego Wam chciałem pokazać. trzy zero C S L się nazywa. Jest to historia, która zatoczyła koło, bo tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty rok był pierwszy trzy zero C S L i teraz dla uczczenia na pięćdziesięciolecie M utworzyli taki samochód, tak jak mówiłem, w pięćdziesięciu sztukach tylko, który się pojawił i był robiony ręcznie. To co już mówiliśmy, że prawdopodobnie zostanie pokazane, czyli nowe M pięć. Tak ono wygląda, dosyć tłusto, powiem Wam szczerze. Jak na mój gust przybliżyło się designem trochę do, do Audi, do Audi R S sześć, co nie do końca mi odpowiada. Zawsze linia M pięć była taka dość delikatna, natomiast to no, wygląda dość tłusto. Jednym się podoba, drugim nie. Tutaj bardzo dużo dyskusji, sporo rozmów na ten temat. Oczywiście jak to zwykle, jak już te internety pieją na temat masy tego samochodu, ale też jest kilka innych rzeczy, które mnie niepokoją. Nie tylko masa, ale na przykład pojemność bagażnika, na przykład zbiornik, który ma sześćdziesiąt, sześćdziesiąt litrów i to prawdopodobnie spowoduje, że tym autem w trasie będzie można przejechać z trzysta pięćdziesiąt kilometrów. Myślę, że jest to dosyć duży problem, jeżeli byśmy takiego samochodu chcieli używać na daily. Wizualnie nie jest złe, całkiem, całkiem może się podobać, natomiast mnie irytuje absolutnie coś takiego jak klapka do ładowania w przednim błotniku, tam gdzie zawsze były skrzela od B M W. Tego już nie ma, zamieniono to klapką do ładowania. Nie kocham tego i prawdopodobnie tego raczej nie pokocham. No jesteśmy w strefie wystawowej. Tutaj jest dokładnie pięćdziesiąt samochodów, czyli tyle, ile będzie na naszym evencie w Trójmieście. Jest dużo fajnych aut. Poza naszymi, to co chciałem Wam na pewno pokazać, to E trzydzieści sześć w sedanie, taka, o której zawsze, zawsze marzyłem. Mam co prawda tego swojego Dakara, ale zawsze wiecie, że moja miłość do sedana jest największa, więc generalnie E trzydzieści sześć w sedanie, kapitalny samochód, chciałbym takiego mieć. Jest też sporo bobrów i to bobrów w różnych kolorach. Brązowe, no właśnie, jedzie jedna fajna w Touringu, jest brązowa, mamy różne kolory indywiduala, ciekawe. Jest też C S L. Tych aut nie ma bardzo dużo. To jest limitowana również edycja, która była odelżona w karbonie. Bardzo fajny samochód. Mamy tutaj Touringa zielonego w Isle of Man. Wydaje mi się, że to jest były samochód Szymona Banasia, no ale przyjechał jakiś inny właściciel tym samochodem. Bardzo ciekawa M sześć Gran Coupe. Wydaje mi się, że jest to San Marino. Dosyć ciekawie, ciekawie wygląda, trochę M dwa, dosyć dużo E czterdzieści sześć, musicie zwrócić uwagę. Faktycznie to, to auto jest dosyć kultowe w Polsce, wszyscy go w Polsce mocno kochają. Spojrzyjcie tutaj, jeden M. jeden M, bardzo ciekawy samochód, również który był zrobiony na podstawie jedynki.
Ruszamy tym razem z show w wydaniu lotniczym.
Nie mylcie tego z M jeden, bo M jeden to był zupełnie inny wyczynowy samochód.
Cudowne samoloty, bardzo szybkie, one są porównywalne z takimi, nie wiem, no, oczem, e, okiem laika mogę stwierdzić, że jakbym oglądał Spitfire'y z drugiej wojny światowej.
Natomiast jeden M, bardzo fajny, bardzo fajny silnik. Mówiłem Wam już o nim dwa lata temu na festiwalu, bo wtedy wygrał nagrodę na najpiękniejszy samochód festiwalu.
Piękny dźwięk, cudowne brzmienie.
No i nasza trójmiejska wystawka, chłopaki z B M W M Team plus nasze auta E trzydzieści dziewięć Adriana.
Zobaczcie, że ten hangar numer siedem, słynny austriacki hangar numer siedem, był jak najbogaciej wyposażony. Dzisiaj będziemy oglądać e, Flying Bulls w wydaniu tym najbardziej wyczynowym.
Absolutnie piękna, w fantastycznym stanie, to, to zabraliśmy.
Mamy raz, dwa, trzy, cztery samoloty.
Moja E dziewięćdziesiąt, e, czyli V osiem wolnossąca, e, auto, które jest cały czas do, do sprzedania, jeżeli ktoś jest zainteresowany, w genialnym stanie.
One już formują szyk, wystartowały, prawie nie ma wiatru, delikatnie pod wiatr. Zobaczcie, jakie to są już prędkości, a to się dopiero zaczyna.
E trzydzieści sześć, e, to nie jest moje trzydzieści sześć, to jest E trzydzieści sześć Artura, które przyjechało. Mamy Rubinkę, czyli E czterdzieści sześć w limitowanym kolorze, to jest wersja C S, co ciekawe. No i mamy królową naszego każdego zlotu w zasadzie, czyli Artura E trzydzieści Evo w pięknym kolorze Macao Blue, czyli dokładnie w tym samym kolorze, która jest na mojej F osiemdziesiąt.
One wyglądają dość oldschoolowo, one brzmią dosyć oldschoolowo. Zobaczcie, nawet niespawane koła w tych samolotach.
To jest nasze sześć samochodów, które zabraliśmy ze sobą w tym roku z Trójmiasta, ale popatrzcie, jest tego dużo, dużo więcej i naprawdę można pocieszyć oko.
One wyglądają jak maszyny sprzed dosłownie kilkudziesięciu lat, ale naprawdę można nimi polecieć w sposób akrobatyczny.
No więc słuchajcie, wracamy z M Festiwalu, ciśniemy sobie, jesteśmy już między Częstochową a Łodzią. Chłopaki z B M W M Team zostali z ciężarówką, tam popakowane samochody. Oni dopiero jutro jadą, no bo oczywiście ciężko byłoby to dzisiaj wszystko ogarnąć. No a my ciśniemy z Piotrem, a jeszcze zabraliśmy ze sobą ekipę z Trójmiasta, drugą M trójką, G osiemdziesiąt cisną za nami. E, więc e, w przebitkach też Wam pokażemy, bo bardzo fajny i ciekawy kolor, pewnie takiego koloru jeszcze nie widzieliście.
Dokładnie. Velvet Orchid dwa, naprawdę.
E, Velvet Orchid dwa w indywidualu, jedyna taka na evencie, ale myślę, nie wiem czy nie jedna taka w Polsce w ogóle.
Nie widziałem takiego auta, szczególnie jeszcze ze złotymi felgami z C S A, tak?
E, ja też. Tak, to są felgi z C S A, bardzo ładne zresztą, jedno z najładniejszych felg, które w obecnym, w obecnym czasie e, wyszły.
Bardzo fajne.
C S A. Jak łapiemy się C S A, to może od razu sobie chwilę nawiniemy na temat tych nowych samochodów, które były, które były na wystawione.
Dokładnie.
Tam już trochę w międzyczasie trzy premiery były.
Mieliśmy trzy premiery. No, premiery, nie premiery, no powiedzmy.
No jakby częściowo te auta już gdzieś tam w salonach były, bo C S na przykład u nas w B M W Zdunek już też stoi czarny, ale no właśnie nawiązując B M W C S M cztery, bo była przedliftowa, była M trzy w C S-ie, a teraz po lifcie z tymi nowymi lampami mamy M cztery w C S-ie i była niebieska.
Tak. Tak jest. Niebieska. Świetna. Niebieska. Już nie pamiętam, jak ten lakier się nazywał.
Ja też nie pamiętam, szczerze mówiąc.
Eee, Marine Blue?
Marine Blue, ale to, to coś takiego podobnego jak Voodoo Blue.
Albo ma... Nie wiem, nie pamiętam.
Naprawdę spoko wygląda i ten prze, przegryzający się karbon z maski.
Tak. Riviera Blue.
O, Riviera, Riviera Blue, dokładnie.
<laughs> O! Pojawia nam się w kadrze.
Eee, więc ten Riviera Blue naprawdę wygląda, wygląda zajebiście i e, fajnie ten karbon do tego komponuje. Do tego miała czarne właśnie C S-owe koła, więc naprawdę dobrze, dobrze to wszystko wyglądało.
Zgadza się.
E, więc e, fajna premiera, fajny samochód w środku, fajnie wykończony, kubły, ten cały mm, wewnętrzna część bez pod, podłokietnika, ta konsola cała jest taka sztywna, karbonowa cała, więc naprawdę dobrze to wszystko jest e, i dobrze wygląda i tak e, ten C S teraz e, robi się z niego mm, taka dosyć fajna, fajna Ema.
Bardzo. Tunel, tak, tak, tak. Karbonowa.
E, no i co, druga premiera, druga premiera, to właśnie chłopaki jadą M piątą również z M Festiwalu, machają, siema, siema. E, to zawsze jest fajne, jak się wraca, to już też wam w zeszłym roku pokazywałem, że zawsze tych samochodów się trochę pojawia e, na trasie, na, na powrocie. E, druga premiera, nowa M piąta.
Mm, M piąta, nowa M piąta, tym razem w czarnym macie, bo do tej pory prasówka, tak, ta w Warszawie była czerwona, tutaj czarny mat.
Tak. Ona była ta czerwona, bo jeździła w M...
Ale to, to była ta dokładnie?
To była ta, bo Paweł e, chyba nią przyjechał.
Okej.
E, I ona jeździła na tym przejeździe, który robiliśmy po torze w paradzie, więc, więc to, to było faktycznie.
W paradzie, w paradzie jechała, tak, tak, tak.
No i co myślisz o tej piątce, tak, tak, na, tak na świeżo, jak ją zobaczyłeś?
Powiem Ci tak, mi osobiście wizualnie ona się podoba i ona mi się od początku podobała. Ja się przekonuję do tych nowych jakby styli, że tak powiem, do tych nowych kresek B M W. Wydaje się dużo cięższa, tam na przykład mega... Front mi się podoba, z boku jest ok, ale tył wydaje mi się strasznie ociężały. Ten dyfuzor, który wychodzi na pół ręki, na, na pół dłoni, on wychodzi poza obrys.
Mhm. Tak, tak.
On się wydaje tak ogromny, że te końcóweczki tam takie są malutkie wręcz w tym wydechu, a tam wcale więcej, tam wcale więcej tego miejsca nie ma. I trochę ona, nie wiem, czy to troszeczkę gdzieś tych proporcji nie, nie, nie gubi mi w tym samochodzie.
Kurczę, ja powiem Ci tak, że generalnie nie mam takiego szoku, jeśli chodzi o wizual, jak na przykład Bóbr, gdzie wyszedł ten samochód i po prostu miałem jakiś kociokwik w oczach i nie mogłem w ogóle się przyzwyczaić.
No. O, tak.
W tej chwili na przykład ten C S w tym Bobrze super mi się podoba.
Wytrzeć. No mi też, ale bo, bo B M W ma to do siebie.
Nie mam, tak, nie mam czegoś takiego, że mi się to auto nie podoba, ale też nie mogę powiedzieć, że mi się podoba, dlatego że Widzę w nim takie rysy Audi R S sześć.
Okej. Okej.
Bardzo takie grube, to wszystko jest takie poszerzone, takie, takie, takie wy, wy, wypuszczone, to jest takie...
To prawda, to prawda.
To, to, to trochę tak mam z tym samochodem, że, że jakby wiemy, że ono jest ciężkie, e, wiemy, że... No ale jakby no, jest to problem i nie jest to problem, no wiadomo, że B M W sobie z tymi zawieszeniami jakoś tam poradzi, tak?
Oni uważają, że nie jest to problem, tak? No, zapierali się, że mimo tego, że jest wolniejsza zero sto, o tam zero dwie dziesiąte sekundy versus F dziewięćdziesiąt, to że sto dwieście i te, i te przedziały osiemdziesiąt sto dwadzieścia są dużo lepsze, no i że dwieście trzysta, e, no to już w ogóle jest kosmos i że, i że bije F dziewięćdziesiąt na łeb, ale z drugiej strony, no, no właśnie.
Oni mówią, że nie. Tak. Ja bym poczekał. Ja bym poczekał, bo to jest bardzo gadka sprzedażowa, nie, nie, nie przywiązywałbym się do tego specjalnie jakoś.
Tak.
Eee, pożegnamy chłopaków. Eee, nie przywiązywałbym się do tego specjalnie. Dla mnie zawsze ta M pięć była taką, miała taką linię elegancką, zwiewną, a to jest taki po prostu grubas teraz, nie?
No tak, dokładnie.
Eee, natomiast dopóki się nie przejadę, nie chcę wyrokować, jak się tym jeździ. Natomiast no, wizual możemy sobie omówić e, jak najbardziej. To, co mnie wkurza, to mały bagażnik i mały zbiornik paliwa.
I klapka.
Bagażnik, bagażnik jest mniejszy, tak, klapka tak. E, bagażnik jest mniejszy niż w poprzedniej wersji. Zbiornik paliwa ma sześćdziesiąt litrów, czyli to starczy na jakieś trzysta dwadzieścia kilometrów przy normalnej jeździe.
No niestety.
Więc no to jest trochę mało, mimo tego, że jest ta hybryda, no to jednak to mnie troszeczkę martwi.
Mało.
No ale to w zasadzie tyle na temat tego, tego samochodu. Nie chciałbym mówić za dużo, bo też no wnętrze, wiesz co, bardzo nowoczesne, yy, nadal dość zachowawcze.
Wnętrze. Ale nadal takie zachowawcze jeszcze chyba, tak mi się wydaje. W stylu B M W.
No ten ekran to już mają wszystkie samochody, więc to już nie dziwi, jakby spodziewamy się tego, że to będzie.
Tak jest. Tak jest.
Fotele
Wygodne?
wygodne.
Wygodne.
Nie wiem, czy aż tak dobrze trzymające, ale wygodne na pewno.
Wygodne. Wygodne na pewno.
No to jednak jest M pięć, nie? Więc to...
Listwy te wszystkie świetne, takie w siódemie nowej. Mi się one podobają osobiście.
Tak, tak, tak. No to, to można sobie kolory poustawiać takie, jak człowiek lubi, więc to jakby tego nie hejtuję.
Tam się... Dokładnie. To jest super, tak.
Hejtuję klapkę, która mnie doprowadza do szału i jakby nie mogę. No ale jakby znacie moje zdanie, yy, każdy ma swoje oczywiście, więc, więc to, to absolutnie to. No i co jeszcze było? trzy zero C S L był, no to jest kurde magia.
No i trzy zero C S L to jest... Nie, nie spodziewałem się, szczerze powiedziawszy, nie spodziewałem się, że takie auto tam będzie.
Tak, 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 tak.
Eee, wiecie, no to jest, to jest jeden, jeden samochód z pięćdziesięciu w ogóle wyprodukowanych. Teraz te ceny tam, one dobijają do pięciu, nawet sześciu milionów złotych za dwa i pół.
On kosztował wyjściowo dwa i pół miliona złotych.
To i tak była poroniona cena w ogóle, jak na, wiecie, jak na B M W budowane na M cztery e, Competition, tak? Na, chyba na, na M cztery Competition G osiemdziesiąt dwa.
Tak, tak, generalnie tak. Tak. Natomiast tam jest silnik pięćset sześćdziesiąt koni i manualna skrzynia biegów.
Tak. No.
W ogóle samochód jest budowany manualnie. To jest w ogóle ciekawostka.
Ręcznie.
Jest budowany ręcznie w, w Monachium.
Tak.
E, znaczy był montowany, bo już nie jest montowany, bo tylko pięćdziesiąt sztuk wyszło.
Dokładnie.
E, i chyba dwa eventowe ma B M W M i to był jeden z tych dwóch, a reszta została sprzedana za chore ceny i teraz mają jeszcze bardziej chore ceny, więc, więc no ale fajnie było to zobaczyć, bo masz model, teraz widziałeś go na żywo.
I pewnie to był jeden z tych dwóch, no na pewno. No zgadza się. Nie. Mam model, mam model, który, który już wygląda super, ale zobaczyć to na żywo naprawdę, e, no szczerze, dawno, dawno nie zrobiło nic na mnie takiego wrażenia jak e, ten samochód.
Tak, tak.
Bo, bo, bo niestety, ale my trochę jesteśmy rozpuszczeni tą motoryzacją, my tego mamy gdzieś tam dużo, dużo się tego przewija przez właśnie pasję, pracę, e, różne rzeczy i już to aż tak nie robi, to naprawdę nie wiem, co musi być i tu faktycznie to to robi.
To to robi, to robi.
Pierwszy raz od bardzo dawna, a samochód zrobił na mnie tak piorunujące wrażenie, naprawdę aż miałem ciary. E, Petarda.
Petarda.
Super.
Sam event, powiem Wam tak, że jak byłem na pierwszym evencie dwa lata temu, na pięćdziesięciolecie, to naprawdę było kilka samochodów za płotem, kilka samochodów wystawiających się.
No,
Event był bardzo mały, nierozpromowany. W zeszłym roku to była trzykrotność tego, co było za pierwszym rokiem.
tak.
W tym roku było dziesięciokrotność. Było masę ludzi, parkingi zawalone i wewnętrzne, i zewnętrzne.
Masa było, masa. Dokładnie.
Dużo aktywności, ale trzeba przyznać B M W, że zrobili to na grubo. W tym roku zrobili to na grubo, nie?
Nie no, mają rozmach.
Mają rozmach.
No, tak.
Te samoloty z Red Bulla, te, te, te drifty, które, które latały, helikopter latający, dużo aktywności takich byliśmy na, na drifcie M dwa, udało się zapisać, też fajne, fajne, fajna rzecz.
Mają. Tak, helikopter latający cały czas. Tak, dokładnie. Fajna próba, zaskakująca, bo, bo nie sądziłem, że na, wiesz, na tym, na tym mokrym okręgu nawadnianym będzie tak ciężko rzucić bokiem tą M dwa.
Tak,
Mi się wydawało, że Boże, no to tam pykniesz ten gaz i od razu cię obraca.
tak, tak, tak,
Tu się okazuje, że faktycznie trzeba się do tego przyłożyć. Te nowe samochody jednak, one naprawdę są bardzo bezpieczne. Mimo tego, że to był tył napęd, stricte tylko bez tego przodu, e, i wszystkie odłączone systemy, naprawdę to nie było wcale też takie łatwe wrzucić ten samochód w, w poślizg.
tak, tak. I, i porozłączane wszystko mieliśmy. Tak.
No i później jak już się go wrzuciło, to go też utrzymać w tym poślizgu, wiadomo.
Ja czasami mam wrażenie, że na, na, na troszeczkę zmrożonej drodze zimą jest łatwiej go wrzucić niż tutaj na tym, na tej tarce tak naprawdę, nie?
No tak, zdecydowanie.
Więc to, więc to też faktycznie no, trzeba było tam troszeczkę ten samochód wyczuć, ale M dwa akurat jest do wyczucia bardzo fajnym samochodem.
Tak. Bardzo, ba, bardzo fajny, bardzo fajna pozycja, naprawdę.
Eee, więc tak jak już Wam w, we vlogach wcześniejszych opowiadałem o tym M dwa, to jest naprawdę auto, które bardzo, bardzo lubię z tych nowych wypustów, lubię go na pewno najbardziej. Eee, jedyny, też zrobiłem kółko na, na Open Tracku, w zasadzie pięć kółek. Chciałem zobaczyć, jak F osiemdziesiąt po, po, po zeszłorocznym, po zeszłorocznej akcji, po kuracji u Huberta Raptownego się sprawuje na torze i naprawdę jeździ perfekcyjnie. Jestem bardzo zadowolony z tego, jak to jeździ. Mały minus organizacyjny eventu, żeby tak nie cukrować w stu procentach, to wpuszczanie samochodów o bardzo różnych mocach, czyli na, na przykład wpuszczanie pięciu M-ek i do tego pięćset dwadzieścia w kombi i X jeden na przykład.
Na raz. Znaczy ja, ja nie spodziewałem się, że tam będą auta inne niż M. Jakby nie ujmując, nie ujmując, to tam jeździła X, X jeden w dieslu.
Tak, a były wszystkie B M W i można by to było zrobić tak, że wypuścić z dwie, trzy sesje zwykłych B M W, bo to się zaczęło robić niebezpieczne, bo myśmy na prostych startowych lecieli dwieście, dohamowując, a te samochody naprawdę nie, nie osiągały takich prędkości i zaczynało to być niebezpieczne.
Tak. Tak.
Uważam, że to jest kwestia do przemyślenia, ale generalnie, generalnie event na duży plus. Co myślisz, Piotr?
Zdecydowanie, jakby, jakby sam, sam rozmach, to co mówiliśmy tego eventu, no to mnie naprawdę zaskoczyło. Ja byłem pierwszy raz na, na B M W M Festiwalu. To mnie naprawdę zaskoczyło ilość tych samochodów, ludzi, którzy tam przyszli, nawet nie, wystawia-, nie, nie wystawiać się, tylko obejrzeć, zobaczyć, co tam się dzieje, tych wszystkich atrakcji. No nie można się było tam na pewno nudzić.
Tak.
Jedzenie, e, też bardzo dobre, no, no naprawdę możemy szczerze polecić. E, i faktycznie co do, co do tego Open Tracku, jakby mi zabrakło osobiście, jako osobie, która i brała udział w różnych, em, typu time attackach, zawodach i organizowała takie zawody, mi zabrakło jednak troszeczkę tej organizacji właśnie takiej time attackowej i trochę tego bezpieczeństwa, bo to nie chodzi o jakieś tam, wiecie, widzimisię, tylko o faktyczne bezpieczeństwo, bo jak ci wpada pięć samochodów, nikt nikogo nie chce prze-, przepuścić, każdy gdzieś tam pod rękaw wchodzi, to są sytuacje niebezpieczne, że jeden kierowca będzie umiał więcej, drugi mniej, ten, który będzie mniej umiał, nawet nie będzie wiedział, że może zrobić coś złego, bije się komuś pod rękaw i po prostu będzie wielki dzwon.
No takie, tak jak moja sytuacja dzisiaj tak naprawdę.
Totalnie nie ko-, Dokładnie, no, no.
No nie, nie, jakby nie chcemy omawiać dokładnie, no ale faktycznie zdarzyło się na torze tak, że jeden samochód stracił trochę przyczepność i faktycznie go rzuciło i ja no chciałem ominąć ten samochód, a już w lusterku widzę, że kolejny e, gość atakuje po prostu w, ty, w tym czasie, więc tak naprawdę nie zostawiamy sobie żadnego marginesu bezpieczeństwa.
Tak.
No jakby gdybym nie spojrzał w to lusterko, prawdopodobnie byłby dzwon, więc, e, więc no, trzeba mieć oczy dookoła głowy, to jasne na torze, no ale też trzeba trochę myśleć, nie?
No, dokładnie.
To, to...
Trzeba myśleć zdecydowanie, to, to jest miejsce, gdzie właśnie trzeba bardzo myśleć i, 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 i bardzo dużą dozę, wiecie, takiego rozsądku zachowywać e, i nie podpalać się, bo wiemy, że nie każdy też jeździ na torze często, każdy wyjechał tam, jak wiecie, psy spuszczone ze smyczy i chciał się wyjeździć, e, wykorzystać te swoje samochody, fajnie, ale moim zdaniem jednak tam powinna być jakiś, jakiś nadzór instruktorski, a nie jako open track może, e, żeby też pokazać komuś, jak ten, ten samochód, tą moc e, i ten tor faktycznie, faktycznie wykorzystać w bezpieczny, bezpieczny sposób.
Tak, dokładnie.
I tyle.
Absolutnie, absolutnie.
Ale po, poza tym, to tak,
Generalnie bardzo polecamy. Z roku na rok ten event robi się bardziej światowy, bardziej dopchany różnymi, różnego rodzaju atrakcjami, fajne samochody. Eee, tak naprawdę myślę, że przyszły rok na pewno pojedziemy.
zdecydowanie.
Eee, <laughs> co?
Jak mi pożyczysz jakieś auto znowu? <laughs>
W każdym razie zapraszamy Was jeszcze, bo my organizujemy trzeci raz M Cars and Coffee razem z B M W Zdunek, tym razem w w Pszczółkach na torze, więc czwartego sierpień na autodromie, więc ten materiał pewnie wyjdzie trochę szybciej, więc jak jeszcze go obejrzycie, to możecie, możecie do mnie napisać jakąś prywatną wiadomość, zobaczymy, ile tam jest aut, jak się, jak można wpaść i zbić pionę, więc to na pewno.
Autodrom pomoże.
Mamy sporo przebitek, Oktawian na pewno powrzuca to wszystko do materiału, tym razem, żeby już nie przedłużać. Dziękujemy bardzo, pozdrawiamy z trasy, my ciśniemy do Trójmiasta na, na dwie emeczki i do zobaczenia.
Tak jest.
Pozdro, pozdro.
Piona.